Umówię ci teraz, nie wiem, czy się nie posram.
Co?
No. Fuck.
A ty co? Co ty tam kurwa dochodzisz?
<laughs> Nie, naprawdę, uwierz mi, trzymam srakę, nie wiem, czemu coś mnie wzięło. Dosłownie zaczęliśmy Aramka i mnie tak trzyma.
Jestem.
Słuchaj, jak to u Tomka wykrywa.
<laughs> Jakby ktoś u niego krzyczał.
Śmieszne jest to, że ten na tym.
Tak? Ja się nie śmieję.
<laughs>
<laughs>
A ja siedzę w Goldzie, bo lubię dzieci molestować, no i chuj.
O, ja bym se poszedł po browara. Wiecie?
To idź.
Bo jesteś alkoholikiem?
Teraz.
Nie, nie, no.
Nie, nie, no.
To była bardzo prosta decyzja.
On pił miód i poczekaj, honey.
Miód honey.
Miód Honeybee.
<laughs> Co ja pisałem?
Miód Honeybee.
Honey. O, patrz. Dobra, czas iść do obozu, kurwa.
Dobra, Garosz Hellscream i chuj.
Himmler be like.
<laughs>
<laughs> Ja pierdolę. Nigdy więcej, kurwa. Nigdy więcej, kurwa.
Tym bardziej, że co drugi dzień gra RMF Max, a co drugi dzień inne jakieś.
Wiesz co, ja wpadłem na pomysł, że się chyba zaloguję na YouTube i puszczę swoją playlistę. Jak ktoś będzie sprawdzał historię, to chyba od razu odejdę, ale tak tam sobie dopóki do tego momentu, to chyba będę siedział na własnej playliście w kółko. To jest najlepsza opcja chyba.
Co?
No, co?
Co ty? Nie chcę nic mówić, ale ja nic nie zrozumiałem.
A, powiedziałem.
Ale to było najdłuższa chyba wypowiedź, której nie zrozumiałem ani słowa.
SS u mnie.
Żydzi podczas nocy kryształowej be like.
Zamknij dupę. <laughs> SS u mnie.
Taka ile?
Co ty powiedziałeś?
Dzisiaj muszę, kurwa, tak już jebie ode mnie, kurwa, że to jest masakra, tak mi się nie chce, ale się muszę umyć.
To jest tylko słowo.
Rol na lekkim, chłopie. No dawaj, powiedz Grzybola.
O, no dawaj, no. Zrób to.
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj. No zreluj, no.
Dawaj, dawaj, nie przestawaj.
No zreluj, no.
Z ręką na... <laughs>
Dawaj rela.
No dawaj, reluj.
No reluj, chłopie.
No reluj, chłopie.
Zamknij pizdę, kurwa, jeden z drugim, no.
<laughs>
Ja jestem jedyną osobą, która się nie boi dentysty.
Tak.
Ja się jakoś ten, no, męczyła się ogólnie.
<laughs> Jak ty mówisz?
O, nie, nie, nie.
Ja idę pod Ksaję.
Idź.
Idź w pizdu.
No aha, no to chuj ci kurwa w ryj, nie?
Kurwa, ujebałem się burgerem. No.
Ten śmiech Kuby.
Weź, bo się zaraz udławię.
Oh man.
Dław się, kurwa.
Nie mogę. Dław się powiedział.
Opra się pożygałem, kurwa. Aż mi taki kwas podszedł, kurwa, do gardła.
Zamknij ryj.
Klasykiem będę leciał. Matka twoja kurwą była. Prababka twoja kurwą była. I praprababka twoja kurwą była. A twój pradziadek był dziwką męską i w obozach dupy Żydom dawał.
Co ty gadasz w ogóle?
Kurwa, szotuj to.
Co ty gadasz? Co to jest za wystąpienie?
Wiesz, że te kurwa japońskie literki, cyferki.
Pyszkę kurwa źle. Ja pierdolę.
O kurwa!
What the fuck?
A to było dobre, a to było dobre.
Długo mamy czekać na księcia?
No czekaj, bo
Księciuniu.
Pozdrów mamę.
Mama mi nakłada worki na nogi.
Co?
Co?
No worki na nogi mi nakłada.
No to się na łeb zakłada, a nie na nogi.
Filip idzie pływać z rybkami. Ma kurwa betonowe buty.
No ale poważnie mówię, no.
The fuck are you? You are an instrument of national security.
Ja
You are that clown.
Instrument of National Security.
O kurwa, to było dobre. Oj, to było dobre.
Nie odgryzamy paznokci.
Wiem.
I za każdym wyjściem z ubikacji myjesz mydłem ręce.
Dobrze. Chłopaki cię słyszą.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Black Weeks Media Expert, mam rację, Marian?
Taka bajka kiedyś była na Cartoon Network, takie niesamowite przygody Jagody chyba, coś takiego.
No, Jagody Lee.
Tak.
No.
I kurwa tam zbierali, nie? Jagody.
Ale fajna była bajka, taka kurwa.
<laughs> Zbierali jagody.
Ja pierdolę, ale no nie wiem, kurwa.
O Jezu, aż się przestraszyłem. Czego, Marian? Barbara, strasznie niskie ceny w Media Expert.
Dostałem 3 ulty w pysk, no nie?
Masz to, masz to.
I kukę bij, kukę! No bij, bij go, bij go!
Bij kukłę!
Yasuo, Yasuo! Co robi?
Ja już idę, ja już idę, ja już idę. Dobra, bijesz kukłę.
Ja nie wiedziałem, że ja mogę ultać kukłę!
Kukłę, kukłę.
Aha, pod ich wieżę, zajebiście.
Nie, chłopcy nie trafił.
Aha.
Ej!
Ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Troszkę OP.
Chłopco z górek.
Nie no, serio, 200 pingu. Matka zaraz bana wyłapie.
Powinieneś dać to jeszcze ten powód banicji.
What the fuck? Dobre, dobre.
<laughs> Laguje mi liga, kurwa.
Dobre.
Ale kurwa, no co ty tak głęboko?
O.
Ty
Ale wyjebali się, zajebiście, to się liczy.
Będę faszystą, kurwa.
Co ty gadasz?
Co? W sensie...
Co ty
Kurwa, czemu zawsze każdy mnie słyszy w najgorszym momencie?
Dobra, Kocik leci na policję, nie wiem, czy wiesz.
No, jakiś sztosik.
Masz za tak okropną osobę. No, aha, no to dzięki.
Ej, to było idealne wytłumaczenie.
Aha.
Ja pierdolę.
<laughs>
No, no.
Pierdolę. Po trzecie chuj wam w dupę.
Chuj wam w pizdę.
Pizdę. O, żebyś ty tak pracę licencjacką pisał.
Chciałbym mieć szczura.
Brzmisz, jakbyś zjadł coś ostrego.
Nie, nie wiedziałem, co dzwonować.
Miecz na przykład.
Ja pierdolę.
I chłop pikuje tranda. No i dobra.
Ale... Oj.
Oj, oj, oj.
Nie mogę się ruszyć!
Oj,
Nie mogę się ruszyć!
Przewidział to! Przewidział to.
Ja spamowałem.
Daję dupy za talerz zupy.
Nie, my się cieszymy, Olaf, że się z nami tym dzielisz. No.
A.
Pierdol się.
No ten samochód było.
What
Co to jest za myszka Miki?
Ej, Marian, wiesz jaki Mariola ma wielki... A, Mariola. Telewizor!
What the fuck?
To jest Media Expert. O, to możemy też sobie takiego ogarnąć, Barbara, spójrz. Ja mówię, Marian, ty to jesteś wielki. Wielki jak telewizor z Media Expert. No jeszcze kurwa, nie wiem, jebie gównem z dworu. Nie mogę mieć okna otwartego, ja pierdolę.
What the fuck?
Dobre, dobre.
O, Olaf.
Czego?
Takie miałem. No co, lubisz co jeść?
Ja jestem kurwą.
O,
Gówno. Gówno lubię wpierdalać.
Ja jestem kurwą.
Gówno jadem.
Ja pierdolę.
Rel.
Chłopco wi.
Co ty się, co ty się,
Wypierdalać.
Co to miało być?
Co ty się dławisz? What the fuck?
To było tak śmieszne, Co chciałem powiedzieć, że nie mogę tego powiedzieć.
Co to było? Chłop się dławić zaczął.
Ile my son. Mamusiu!
To.
What the fuck? Co to kurwa było?
Płotka nie tak szybko.
Subtitles created by the Amara.org community.
You are that clown from McDonald's because damn, you have such large receding hairline, damn.
Bar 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 bar.